Jak ci dzionek mija?
Kumacie? Ej, ale o, gdzie on jest podwieszony? On jest w jakimś k***a balonie? Przecież on by nie spadł nawet, jakby mu tą linę ścięło. O chuj tu chodzi. Przecież on musi go coś trzymać w górze. A, a jakby go ściął, to on by po, mógłby polecieć do egzosfery chyba. Aha. To nieźle. Co ten bandura odpala? Uuu.
Oczywiście, żeby to zrobić poprawnie, trzeba...
Ale go, ej, spadliście kiedyś tak, widzowie, na przykład na plecy gdzieś, albo jak się byliście mali, wspinacie się na drzewo, że spadliście na plecy i aż wam oddech zabrało, że czuliście, że, że aż nie mogliście ten, to wydaje mi się, że to był ten case przyjechania w glebę.
Powstał nielegalny operat
To Tuszol TikToki nagrywa.
Dzikie zarybienia. Tak się zarybia na dziko. To ja. Cegiełka w stronę tego pięknego mojego zalewu. Wy uważajcie na tych chujów z Bugaja, bo one was zeżrą. Ty nie broj. Ty, kurwa, polecam ci jakąś dietę, bo żeś schudł. Karp, rwij zestawy chamom. Ty, żryj cały narybek, jaki tu wpuszczą. Ty po prostu przeżyj, kurwa. Jaziu, walcz, jedz kukurydzę. Ty, kurwa, karpiu. Nie wiem.
Idę, idę się wyszać na krzaki, bo mi pęka kurwa bulwa w kutasie. Idę, idę się wyszać na krzaki, bo mi pęka bulwa w kutasie.
Halo! Czego ty kurwa chcesz? Kurwa, wejdź na Discorda. Spierdalaj!
Да похуй вообще.
To jest życie!
Да похуй.
Na jakiej giełdzie kupujesz bitcoina? Na giełdzie k***a warzywnej pod Krakowem tutaj, jak się na półnej połomicę jedzie. Chłopy w takich kaloszach, bitcoinerzy kurwa stoją i opierdalają.
Ej, nie wiedziałem, że koziorożec wyginął.
Ale kurwa kocur. Czego oni go nie uratowali? Te TikToki? Ja nie wiem, co trzeba mieć w głowie, żeby siąść, postawić telefon i wiedzieć, że będziesz nagrywał takiego TikToka. Że wiesz to, że zaraz będziesz musiał nagrać takiego TikToka i go upublicznić.
Ej, podrzucić cię może?
Kumacie to? Kumacie takie coś? O, to jest ten TikTok. Patrzcie, jaki mały niedźwiedź, jaki jest silny. On trener, trenował brazylijskie jiu-jitsu. W Brazylii. Pa, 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 jaka dobra kontrola w parterze. Ale oni się bawią, oni się bawią. Pa. Nieźle, co? Ten jest dobry młody. Pa, dwa na jeden. Pa młodego. Kolano mu naciąga, pyk. Leży jeden. Pyk, dobitka, pyk. Backfist. Pa! Tamten coś się odezwie, on mu jeszcze kopa wali. Pa. Pa. Kurwa. I lołek. Ale szef.
Dzień dobry.
Dobry, listonosz, przesyłeczkę mam tutaj dla was, nie?
Co się
Bo nie odświeżyli. Ja pierdolę, mam nadzieję, że flaszka chociaż kurwa cała jest. Cała kurwa, całość.
To jest dobre w chuj.
All I need is a love tonight. Raz, dwa, три. Ебать.
Jebać.
Смотрим дальше.
Cześć, ja Andrzej. Panie Gosiu, świetnie pani wygląda. Po transformacji zaimponował mi pani. Wziąłem pani przykład. I...
Pani Gosia, już mnie trzeba, nie odmówi. O, chwila, a co ja mam
Widzieliście, że Dan... Gocha Magical odpowiedział? A nie, to nie jest prawdziwe. Dobra, jestem śmieciem, nieważne.
tutaj w kieszeni? O, to widać do Warszawy. Jadę do ciebie, maleńka. Tylko jak ja się ogolę. Buziaczki, ty, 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 kocico.
Jak dobrze wiadomo, koty chodzą swoimi drogami. Akurat kot Ryszard upodobał sobie trasę na stację P K M Gdańsk-Firoga. Odprowadza tam codziennie swoją właścicielkę na pociąg.
Zaczęłam chodzić na peron, Ryszard zaczął chodzić za mną. Śmialiśmy się, że odprowadza mnie do pociągu.
Ale fajny.
Czekał, aż siądę do pociągu, a potem wracał do domu.
Jak baronek wygląda.
Ryszard ma już status lokalnego celebryty. Zarówno podróżni, jak i pracownicy Pomorskiej Kolei Metropolitalnej mają na jego punkcie kota.
Bardzo polubili Ryśka i wiedzą, gdzie Rysiek mieszka, kim Rysiek jest. I też starają się obserwować go, dbać o niego.
W Trójmieście jest miejsce tylko na jedną kocią gwiazdę i bez wątpienia jest to Ryszard.
Ej, Oliwia! Oliwia! To było w Fifie.
Kiedy usiądzie...
Ej, jak ona... Jaki głos w ogóle zrobił, jak z jakiejś bajki.
Podczas sylwestrowej Mocy Przebojów wystąpisz z Marylą.
Kiedy usiądzie...
Widzowie, jak kiedyś, jak kiedyś zacznę nagrywać takie TikToki albo robić w ogóle coś takiego, błagam, nie oglądajcie mnie już. Dobrze?
No i zaczynamy. Od ranka
Ej, dobra, o co chodzi z tymi gościami? O co chodzi z tymi gościami? Bo oni w chuj się dużo wyświetlają na TikToku i właśnie specjalnie polajkowałem ten TikTok, żeby mi ktoś wyjaśnił.
bez opierdalanka. Nie mów nic nikomu. Dzisiaj jest ten dzień W W A i się odpalamy, k***a. cztery, dwa, zero, cztery, pięć, sześć, tylko dla dobrych ludzi, elo.
Ale śmieszni są.
Jest dobrze. Sprawdzaj nowości. Jest moc.
To są aktorzy, którzy grają kiboli? Serio?
Lecimy z tematem. Siemanko, S W P pięć sześć, pozdrawiam wszystkich. Jazda, jazda, jazda. Wjeżdżamy. Jebać sześćdziesiątki. Dzisiaj troszkę milej i z uśmiechem na twarzy powiem krótko. Wypierdalaj.
I on sobie chilluje i możesz go tak jeszcze kołysać. Jezus. I on sobie chilluje i możesz go tak jeszcze kołysać. Jezus.
Oj, ale po tym Jezus już słychać, że Weronika niestety, ale widzowie, ona się zamienia już w boomerzycę. Friz jeszcze ma w sobie tą iskierkę tego, co robił. A ta już będzie, wiecie, będzie dmuchanie i chuchanie na dziecko. To jest właśnie, no niestety widzowie, Weronika się zmieniła i my też powoli zaczynamy odchodzić z teamu Sówki, ponieważ jest to, jest to przykre. Oby Friz jeszcze tutaj zo- został yy, tym ojcem, którym, którym ma być, ale takim jeszcze z jajem.
Może spróbować uderzenia na bramkę.
Jest! Jest! jeden zero! Trzymajmy tą przewagę! Trzymajmy tą przewagę!
Świetna sytuacja.
Jest! dwa zero, kurwa! dwa zero!
Pierdolę banda nobów jebanych. Kurwy. Pierdolę nie ogary w chuj.
Stig zero dwa dwa, chuj ci kurwa w pysk z tym starym B M W, je, kurwa srebrnym, kurwa. Wyglądasz jak policjant, kurwa, jakiś inspektor Clouseau, kurwa, z Francji.
Szantosz. Szantosz, obudź się, człowieku, obudź się. Glik i Grosicki na wakacjach, Dawid Kownacki w Niemczech, a nas tam w Mołdawii napijają jak mokre żyto. Człowieku, jak nie wiesz, to zapytaj albo spójrz do mnie na Twittera. Zobacz, jak, gdzie są polscy zawodnicy. Kto jak
Zobaczycie, że Polska jest, widzowie, na tyle popierdolonym krajem, że dożyjemy czasów, że Marcin Najman będzie trenerem reprezentacji Polski. Zobaczycie to.
gra. Co ty mi na złość robisz, że ja uwagę ci zwróciłem, to ty
Jedzie dzielnicowy, chuj mu w dupę, małe sopanie. Jebałem na niego gołe z dupy sranie. Mam wyjebane, pan do pączka. Przychodzę dziesiąta rano, pytał się, idziemy do szkoły. Nie, nie za... Jedzie dzielnicowy, chuj.
If you were to go to NASA and download one of their photos of
Ej, teraz mi się tyle kurwa, ostatnio gdzieś oglądałem jakiś y, TikTok o teoriach spiskowych o tym, że Kanye West y, teraz ma swojego klona, że on tam mówił, że jeżeli kiedyś na długo zniknie i się potem znowu pojawi, to już nie będzie on i tak dalej. I mi teraz cały czas wypierdala, wypierdala mi teraz cały czas y, wszystkie kurwa teorie możliwe spiskowe, na wszystkie tematy, nie? Y, wieże, piramidy, kurwa, y, wszystko, że y, była cywilizacja przed nami, która, która w ogóle była w chuj rozwinięta bardziej od nas, ale oni specjalnie ten...
the Earth in the moon.
Nieźle, co?
Halo policja, chuj wam wszystkim dupę. Spytam mój Ryszard, ty wpierdalasz zupkę. Białe złoto, nowy day day, tyśnie vintage. Money, power, respect i brylanty pięćset.
Oh, call an ambulance! Call an ambulance! But not for me!
Najlepszy fake, jaki widziałem.
Oh, call an ambulance! Call an ambulance! But not for me!
<laughs> Ja zawsze udawałem, że śpię, jak moja mama szła na wywiadówkę i wiedziałem, że będzie zaraz wracać z wywiadówki, to żeby nie dostać w pierdolu, to się kładłem i udawałem niby, że śpię. Ale zawsze mnie budziła prawym sierpem. I to jest popierdolone. To jest popierdolone w C S-ie dwójce.
Alright.
Czy tego nie ma? Aha.
It reminds me of something, guys. It reminds me of something.
No to... No, Gocha... Oj, Gocha ma chcicę. Ewidentnie. Ona by chciała, żeby ktoś ją potężnie sponiewierał.
Ja, a tu kanadyjski gołąb, kto wie, czy fucking kuma po polsku. I tego. Ja, a tu kanadyjski gołąb, kto wie, czy kuma polsku.
Fucking kuma po polsku.
Scrape it, scrape it, scrape that motherfucker! Scrape that shit, Johnny!
Ściana! O k***a, ale on jest zniszczony.
Scrape it, scrape it!
Ale dojebane! Nie, to, to jest niemożliwe, że to jest takie szybkie. Ale kozak. Ej, on ma serio taką łapę? O kurwa, to jak anoreksja.